Elo, jak nie trzaśnie. <laughs> Nie nagrywaj mnie. Chcę zobaczyć mleko?
Nie, kurwa, masz laktację?
No.
Laktację?
Jak kapie mleko z sutka.
Wiem, dlaczego do niej nie zadzwoniłem. Bo strzela.
Choć strzela przy orgazmie. <laughs>
Co?
No, musisz sobie obejrzeć Kalifornication, panie.
No, stary, musisz.
Mistrzostwo.
O, zobaczysz, kurwa, chłopie, duchownego w zajebistej roli.
W sumie dla duchownego to jest taki powrót do korzeni, bo on wcześniej grał w takich bardziej erotycznych filmach.
Tak?
Mhm. Był aktorem, wiesz, w erotykach grał.
Dobry był motyw, oglądałeś ten, jak on usnął, kurwa, jak laska go duczyła? Przy laskę? Ona, co ty, on śpi, chłopie, wiesz. No czasami tak mam, że ja jestem zmęczony, on stoi, a ja po prostu usypia, jak się tłumaczy, kurwa, laska się kurwa i poszła.
No kurwa.